Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie i nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam stronę, na której będziecie mogli zarabiać kryptowaluty za granie w proste gry przeglądarkowe, a jeśli się postaracie, to potem wystarczy, że będziecie wchodzić co kilka dni na tę stronę i będziecie dostawali kryptowaluty za darmo, nie trzeba będzie nic robić i tak samo sposób ten jest dla wszystkich, czyli nie trzeba mieć 18 lat, żeby po prostu korzystać sobie z takiej stronki. No ale jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym Wam ogłosić konkurs, ponieważ jutro są święta, więc tak samo chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego z tej okazji i z racji tego, że ten kanał się cały czas rozwija, to chciałbym Wam podziękować i w ramach tych podziękowaniach, z racji tego, że w sumie ten kanał jest o zarabianiu, po prostu mam do rozdania w sumie po 100 zł dla trzech szczęśliwych osób w kryptowalutach i co należy zrobić? Wystarczy, że pod tym nagraniem, pod tym filmem napiszecie komentarz, dlaczego to Wy powinniście wygrać 100 zł w kryptowalutach i tak samo, akurat, że jest to konkurs dla widzów, to należy zasubskrybować dwa kanały, czyli po prostu ten, na którym teraz jesteście i tak samo Czas Kryptowalut. No i tutaj ważne jest to, żebyście po prostu mieli ustawione, żeby wasze subskrypcje były publiczne, żebym potem mógł to zweryfikować i sprawdzić to. No i po prostu wszystkie te akurat wyniki tego konkursu będą na serwerze Discord. Tutaj też przygotowałem taką specjalną zakładkę. Potem po nagraniu tego filmiku tak samo jeszcze tutaj rozpiszę co i jak, żeby też nie było żadnych niedomówień. No i po prostu też, żebyście mieli łatwiej, więc tak samo warto tutaj zajrzeć na Discorda i tutaj do niego dołączyć. Link do niego oczywiście też znajduje się w opisie. I tyle. I po prostu jeśli chodzi o wyniki, to będą one 31 grudnia, czyli macie cały tydzień na to, żeby wziąć udział w tym konkursie. No, a teraz możemy już sobie przejść do odcinka. No i jeśli chodzi o stronę, o której dzisiaj będę Wam opowiadał, jest to strona, o której jakiś czas temu nagrywałem i troszeczkę się tutaj pozmieniało i tak samo jest tutaj taki event świąteczny, więc myślę, że to jest dobry w sumie moment, żebym nagrał taki filmik przed świętami z takim w sumie klimatem. Ale do rzeczy, jeśli chodzi o stronę, tutaj wystarczy się zarejestrować mailem i hasłem, link do niej oczywiście znajdziecie w opisie. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo rzeczy, o których trzeba wiedzieć, więc warto, żebyście też zobaczyli ten filmik do końca, żebyście też nie mieli problemu potem z poruszeniem się na tej stronie. I jeśli chodzi akurat o te wszystkie jakby tutaj, można to powiedzieć, zakładki i tak dalej, to tutaj jest taki My Power i tutaj chodzi o to, że to jest wasza moc tej w sumie koparki niby, bo to jest jakby symulator koparek. Tutaj jeśli korzystacie sobie z tej strony, to nie kopię z waszego komputera nic, jest to zwykła strona z grami. I teraz wam pokażę, na czym oni tutaj zarabiają, jak to mniej więcej wygląda i czy to się w ogóle dla was opłaca, potem o tym wam też wspomnę. I tutaj jak widzicie na ten moment ja mam trzy koparki, które po prostu już sobie jakby na nie zarobiłem, tak mogę powiedzieć, bo oczywiście grałem sobie w te gry. Tutaj jest jakby ten cały network power, czyli tutaj jakby wszystkie osoby, które korzystają sobie z tego i jaka jest ich moc obliczeniowa i tutaj są te nagrody. I co mniej więcej 10 albo 20 minut tutaj odbierane są właśnie te kryptowaluty. No i o tym też zaraz wam tutaj opowiem, ale teraz pokażę wam te gry. Oczywiście tutaj warto, żeby przejść sobie w tę zakładkę gry i one są naprawdę bardzo proste. One trwają mniej więcej 2 minuty, czasami minutę, taka runda w tej grze.
No i jakby nie będę oczywiście wszystkich ich tutaj Wam pokazywał, ponieważ one są łatwe, można się tutaj wszystkiego domyśleć. W tym momencie, jak widzicie, ona trwa nawet mniej niż minutę 40 sekund i ona na przykład polega na tym, żeby klikać sobie w te tokeny kryptowalut, które tutaj cały czas no, nam się wyświetlają. Czasami tutaj też ten chomik w sumie może nam rzucić bombę, no i logiczne jest to, żeby nie klikać w tą bombę i tyle. Więc potem po w sumie takiej rundzie dostajemy bonusy ze względu na to, że po prostu nasza ta moc komputera tego wirtualnego oczywiście będzie rosła i też będziemy mogli sobie więcej na tym zarabiać. I jeśli chodzi akurat o te gry, to jakby te punkty się resetują chyba po tygodniu, z tego co pamiętam, więc to też nie jest, że na stałe mamy jakby taki bonus, więc tutaj jak widzicie teraz dostałem jakby tą informację, że tutaj troszeczkę nasza moc komputera się powiększyła. No i tak to mniej więcej wygląda, więc no to jest dosyć proste i <laughs> po prostu zagranie w gry mamy większą moc tego naszego komputera i potem jakby więcej na tym sobie zarabiamy. No i tutaj z racji tego, że no jeśli ktoś no nie chciałby sobie grać tak bardzo długo, to po prostu potem będzie mógł sobie kupować te koparki, które już przez cały czas będą nam tutaj miały jakieś tam w sumie prędkości i tak dalej. I wystarczy potem co 5 dni w sumie tutaj naładować te koparki, bo tu jest ten taki przycisk i jeśli mi ten, można to powiedzieć, taka elektryczność tutaj będzie spadała, to wystarczy nacisnąć sobie ten przycisk i mniej więcej co 5 dni trzeba go naciskać, żeby tutaj to wszystko działało. Więc no jeśli ktoś się postara, będzie dużo grał w te gry, tak samo zarobi sobie ten specjalny w sumie token tej strony, ponieważ za niego tutaj oczywiście możemy kupować te koparki, no to jest w stanie potem już nic nie robić i cały czas sobie z tego profit tutaj zyskiwać, więc też pokażę Wam w sklepie mniej więcej, jak tutaj to wygląda. Tutaj są różne koparki do zakupienia i tak dalej, jak widzicie tutaj są ich ceny i w tym momencie jest tak samo ten event w sumie świąteczny, więc ja tutaj zbieram sobie 10 RLT, to jest ten roller token, coś takiego. Generalnie jeśli chodzi o cenę tego roller tokena, to jest to równowartością w sumie 1 dolara, czyli na ten moment tutaj ja mam 8 dolarów, czyli nie wiem, 8 razy 4, no to mniej więcej te 32 zł. No i tutaj jeśli chodzi o te w sumie jakby boksy, to jest taki w sumie boks, można to powiedzieć, świąteczny. Ja chciałbym sobie go otworzyć i też tutaj dostanę jakąś tam koparkę za to, więc no to jest taka dosyć ciekawa opcja. Tak to mniej więcej wygląda i teraz oczywiście warto też wziąć pod uwagę to, że tutaj jeśli chodzi o te kryptowaluty, to tak samo można sobie zakupić w ogóle te roller tokeny. Można też sobie tutaj od razu przelać jakąś tam kryptowalutę na to konto. No i oczywiście potem te zarobione kryptowaluty tak samo można sobie wypłacać. I tutaj jeśli chodzi o wypłaty tych kryptowalut, to ja Wam polecam w sumie wypłacanie sobie Bitcoina i Doge'a, ponieważ tutaj jakby ta fee, czyli po prostu tutaj opłata transakcyjna jest za darmo, więc warto sobie z tego korzystać, ale tak samo ja tutaj mam w sumie inne tam kryptowaluty typu BNB Albo przykładowo Polygona, tylko jak na razie w sumie Polygona nie można wypłacać, więc jest on zablokowany. Więc tak to mniej więcej wygląda. I teraz co jest dalej ważne, ponieważ jak widzicie, ja już tutaj mam ustawione, że jakby mój power, czyli po prostu moja moc obliczeniowa, kopie w 100% w sumie tego roller tokena, ale jeśli chcecie sobie tutaj powymieniać jakby tą moc obliczeniową, to wystarczy sobie tutaj wziąć, nacisnąć ten przycisk w sumie split power i w tym momencie, jeśli na przykład chcielibyście w 100% kopać sobie bitcoina, no to zaznaczacie sobie, że tutaj ma być 100% tej waszej, można to powiedzieć, mocy obliczeniowej. Jeśli chcecie sobie kopać na przykład Doge'a, to zaznaczacie sobie tutaj, no ale ja na ten moment w sumie tutaj kopię sobie tego roller tokena z tego powodu, że chcę sobie tutaj kupować więcej tych koparek. No i teraz tak samo jeszcze taka ważna informacja dla Was, bo tutaj jakby jest ten cały network power i im większy jest ten network power cały, tym mniej na tym sobie zarabiamy, czyli w tym momencie najlepiej, najbardziej opłacalną rzeczą w sumie jest na przykład kopanie sobie BNB, ponieważ jakby tutaj ta moc całej sieci jest no, zdecydowanie mniejsza niż tutaj moc tej sieci w sumie na roller tokenie i w tym momencie po prostu jakby jesteście w stanie więcej zarobić, więc tak to mniej więcej wygląda i warto sobie te liczby tutaj no, porównywać i po prostu im jest mniejsza ta liczba, tym więcej jesteście w stanie sobie zarobić, ponieważ jest tutaj mniej osób, które chcą akurat tą kryptowalutę na ten moment. Tak to mniej więcej wygląda. No i po prostu tutaj tak samo jest ten event w sumie świąteczny, ja też Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda, ponieważ jeśli sobie wejdziemy tutaj w tą zakładkę nie Marketplace, tylko tutaj ten storage, to też widzicie, że mam takie specjalne różne w sumie, można to powiedzieć, części do komputera, do tej koparki. I chodzi tutaj o to, że jeśli teraz sobie przejdziemy właśnie, można nawet wejść w sumie w ten event cały, to widzicie, że zaraz Wam pokażę, tutaj można odbierać różne takie darmowe akurat koparki i tak dalej za wykonywanie różnych zadań i w tym momencie tutaj jest lista, na przykład trzeba sobie pograć 15 razy w jakąś grę, no i tutaj to się też resetuje oczywiście i tutaj są te punkty, więc jakby warto też ewentualnie sobie z tego korzystać, ale te części akurat są do wygrania grając po prostu w gry i w tym momencie z tych części potem też można sobie tworzyć akurat koparki kryptowalut, które no tutaj, tak jak wcześniej pokazywałem, są, można to powiedzieć, w tym takim garażu, coś w tym stylu. I w tym momencie, jeśli my sobie tutaj na przykład zobaczymy, wejdziemy sobie do tego craftinga, to na przykład możemy sobie odebrać taką koparkę za no, taką ilość części w sumie, więc też troszeczkę ciężko według mnie będzie ją sobie zdobyć, ale jeśli ktoś będzie grał w sumie w dużo gier i będzie je zdobywał, to też jest taka opcja. No i w tym momencie ja też Wam pokażę dla przykładu, tutaj pogram sobie chwilę w te gry i zobaczę, czy uda mi się zdobyć właśnie jakąś tam tą część, bo jakby jest to taki bonus ze względu na ten świąteczny event i generalnie no, ten event nie będzie trwał długo, no chyba mniej więcej 60 dni, więc w tym momencie akurat no, mamy no, mniej więcej 2 miesiące, jeśli ktoś chciałby sobie z tego skorzystać. No, w sumie cały czas dostaję takie nagrody w postaci tego bonusu, ale ogólnie też jakby czasami mi wypadały w sumie tutaj te części, tak samo jeśli chodzi o te części, je można było kupić w sklepie podczas tego eventu w sumie, tylko że Większość tych takich ekskluzywnych już ludzie wykupili, tylko takie zostały i tutaj cały czas ktoś sobie je wykupuje. Więc tak, oczywiście tutaj chciałem też wspomnieć, ile można sobie na tej stronie zarobić. Oczywiście należy ją traktować jako takie dodatkowe źródło dochodu, jako taki dodatkowy sposób, ponieważ tutaj milionów się nie zarobi właśnie grając w te gry podstawowe, ale są osoby, które zainwestowały, bo po prostu sobie zakupiły te koparki przez to, że kupowały sobie ten token ich. I teraz jeśli chodzi o te wyniki, tylko jak widzicie tutaj mi to <laughs> zmuliło wszystko, chciałem sobie tutaj zobaczyć, mogę sobie wejść ewentualnie w ten leaderboard i zobaczymy sobie osoby, które właśnie tutaj bardzo dużo zarabiają i przykładowo jest osoba na pierwszym miejscu, która naprawdę ma bardzo dużo różnych koparek, jak widzicie, i jej prędkość ogólnie cała, jak widzicie, wynosi te 103 pi, hasze i tak dalej, więc warto sobie to też obliczyć teraz przykładowo. I tutaj też warto zobaczyć sobie tutaj, jeśli chodzi o petahash, to ta osoba ma mniej więcej w sumie 163 te petahashe. Więc sobie tutaj to wpiszemy 163 petahasze, to jest mniej więcej tyle terahaszy, więc my sobie tutaj to kopiujemy w takim przykładowym kalkulatorze i sobie tutaj to wszystko powklejamy. Więc teraz to tak mniej więcej wygląda. Teraz damy sobie przykładowo, że chcemy mieć w 100% na Bitcoina. Teraz musimy oczywiście tutaj dać net power całego tego Bitcoina, więc sobie tutaj wracamy znowu. Net power całego Bitcoina wynosi mniej więcej 11 EHS, więc my sobie tutaj też musimy wpisać zaraz 11,5 dokładnie, czyli 11,5. Tyle to dokładnie wynosi. I teraz musimy to znowu skopiować sobie na terahashach, dobra. I sobie tutaj teraz to musimy wklejać. A nie, bo to jest już od razu na EHS, więc to bez sensu. Więc wystarczyło sobie to akurat tylko tutaj wpisać. Dobra, to nieważne, 11,5. I teraz mamy tutaj obliczone mniej więcej, ile zarabiamy. No ta osoba przykładowo dziennie zarabia 30 dolarów, czyli mniej więcej 118 zł, a rocznie za to, że już ma tutaj bardzo dużą ilość tych koparek, też możemy sobie znowu wejść w tą osobę na leaderboardzie. Więc teraz tutaj znowu jesteśmy. No i rocznie ta osoba przez to, że tutaj co 5 dni musi sobie wejść i naładować w sumie, można to powiedzieć, tą elektryczność, która i tak jest darmowa, tylko po prostu trzeba w to kliknąć, żeby pokazać, że jest się aktywny na tej stronie, zarabia, uwaga, uwaga, mniej więcej <laughs> 10 tysięcy dolarów. W sumie 10, no tak dokładnie, czyli 44 tysiące złotych w sumie rocznie. No przez to, że tutaj napracowała się troszeczkę, pewnie też zainwestowała, nie ukrywając. No i tutaj po prostu sobie na tym zarabia. Więc tak to mniej więcej wygląda, jeśli o to chodzi. No ale oczywiście takie kwoty to tutaj trzeba być naprawdę no, bardzo wysoko tutaj w tej top liście osób, które tutaj właśnie sobie mają takie bardzo mocne koparki. No i na tym sobie zarabiają po prostu, więc to jest dosyć ciekawa opcja. No ale tutaj też no realnie myślę, że też można sobie na tym spokojnie jakieś takie dodatkowe pieniądze zarobić, ale są też osoby, które naprawdę bardzo dużo zarabiają. 100 zł dziennie za to, że po prostu się nic nie robi, też jest dosyć ciekawą opcją, ale trzeba było tutaj włożyć w to dosyć dużo pracy.
A tak, jeśli ktoś po prostu ma czas, chce sobie pograć w gry i też chce sobie na tym jakieś takie dodatkowe kryptowaluty zarobić, no to ta strona jest według mnie dla Was. No i to już byłoby na tyle w tym dzisiejszym odcinku, więc tak samo na sam koniec zachęcam do dołączenia na serwer Discord i po prostu zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. No a ja już się z Wami żegnam, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!